Zasubskrybuj, przyciśnij dzwoneczek, lecimy! Good morning, Kambodża. Słuchajcie, zapraszam na kolejny dzień treningowy, czyli trzeci i ostatni, nie? Każdy może sobie to tam ułożyć według siebie. Ja robię trzy razy w tygodniu. Także dzisiaj robimy nogi, barki i kaptur. Lecimy z nogami. Najpierw i jeszcze trzy serie po dziesięć. Na tej maszynie akurat, nie? A teraz na tej maszynie będziemy robić tył ud. Jedziemy. I oczywiście zwiększamy. Zwiększamy ciężarek pomału. Jeszcze cztery serie. Kolejny etap, czyli suwnica na siedząco, półleżąco, na suwnica, wypychanie nóg do przodu, nie? No i oczywiście po dziesięć razy, cztery serie, nie? Także jeszcze trzy. I znowu maszyna. Tym razem nie, nie na zewnątrz, żeby te mięśnie pracowały, tylko stopy do środka, bardziej wtedy boczne e, fragmenty e, mięśni nóg pracują. Nie chcę robić przysiadów ze sztangą ani na maszynie, bo ze względu na kręgosłup, nie? Że nie ma co szaleć w tym wieku, ale na maszynie jak najbardziej bezpiecznie jest. Bardziej bezpiecznie niż z luźnym ciężarem, jeżeli chodzi o plecy, nie? Dobra, lecimy. Cztery serie po dziesięć powtórzeń. Teraz słuchajcie, przechodzimy do maszynki. Zgadnijcie, do czego to jest. Jak na koniku. <laughs> Nie no, to jest maszyna do łydek. Teraz będziemy robić łydki. Także lecimy cztery serie, ale nie po dziesięć, tylko po dwadzieścia pięć powtórzeń, nie? Łydka jest taka, że lubi dwóch, długotrwałe obciążenie. Czyli cztery serie po dwadzieścia pięć powtórzeń. Dobra, słuchajcie. Zabieramy się za, za barki. Nogi skończone, teraz zabieramy się za bareczki, ale przed barkami najważniejsze jest, najważniejsze, barki są kontuzjogenne i trzeba je dobrze rozgrzać, nie? Także pamiętajcie, że nie klatka, wszystko rozgrzewamy, nie? Rozgrzewka przed treningiem, ale barki szczególnie, bo są bardziej narażone na jakiekolwiek kontuzje. To co, lecimy z barkami. Barki rozgrzane, lecimy teraz.
No i jeszcze trzy serie. Oczywiście pamiętamy łopatki do siebie i w dół. Dokładamy plasterek i jedziemy. Słuchajcie, drugie ćwiczenie na barki, na linkach, na tylnią część bark, nie? Czyli na, na tylni, na tylni akton, tak? Jak to się mówi, nie? Na tylnią część barku. Że linki ściągamy z bramy z jednej i z drugiej strony, nie? Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. I po dziesięć powtórzeń, cztery seryjki. No i teraz lecimy hantelkami. Wznosy, wznosy barków na barki, czyli wznosy bokiem hantelek do góry. I też dziesięć powtórzeń, cztery serie. Jedziemy. Kolejne ćwiczenie na barki, ostatnie dzisiaj. Były bokiem wznoszenia, teraz będą przodem, nie? Wznoszenia przodem hantli, no to na przedniej część barku. Trochę zwężamy ciężarek, bierzemy na rękę dwanaście i pół. I oczywiście cztery seryjki po dziesięć powtórzeń. No i na koniec oczywiście kaptur, nie? Czyli bierzemy hantelki po dwadzieścia kilo na rękę i robimy kaptury. Czyli unosząc całe ramię, cały bark do góry, nie? I tak ze dwadzieścia cztery serie po dwadzieścia powtórzeń. To samo. Cztery seryjki, dwadzieścia powtórzeń na te mięśnie. Na razie, miłego treningu. Dobra, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o, o trzeci dzień treningowy, nie? Jeżeli, wiadomo, że nie jest to jakoś tak profesjonalnie nagrane, ale jeżeli to komuś pomoże, te porady proste, to będzie mi miło. Lecę po zakupy, na razie, hej. No, byłem na ryneczku, kupiłem co trzeba i oczywiście pietruszkę trafiłem, także bierzemy każdej ilości do zamrażalnika, się przyda, nie? Do zupki, do galarety i tak dalej. Dobra, słuchajcie, przy okazji koła sprawdzone, powietrze, filtr powietrza też wyczyszczony, oleju nie trzeba jeszcze wymieniać, także ten hamulec, ten blokada hamulca zrobiona, gitara, można jechać dalej. No i słuchajcie, wracając z siłowni też na coś takiego fajnego natrafiłem. Łomatko, jaka dżungla, no zaraz tam bijemy. Tak się nazywa, ale patrzcie, pięknie. Jakie piękne palmy, witaj. O, betel nut, zobaczcie, jakie duże nasiona. Te owoce.
Szok. Idziemy. Idziemy wobec tego. Ale ładnie, patrzcie. Hotel Susdej Bon. Ale pięknie. Susdej. This is hotel or restaurant?
It's a hotel.
Hotel also, right?
Yeah.
Can you make video for YouTube channel? Uh, this is this is the lobby, right?
Welcome me. Yes, lobby.
In the reception?
Yes.
Ah, okay. Oh, nice place. I first time see. Very nice place.
You can walk around here.
You have a business card maybe? Can you show customer?
Yes. You give me a second.
Mhm. No, piękne miejsce. Egzotyczne bardzo. O, can you show me? Ciątik. O, to możecie sobie zrobić. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda, ale basenik. Świetny klimaczek, taki też mniej, świetny klimacik. Też taki mniejszy hotelik, ale fajnie zrobiony, fajnie. Naprawdę bardzo taka fajna egzotyka tutaj. Plumeria i te palmy wszystkie powrastane, klimatyczne dachy zaostrzone. Świetny, woda czysta w basenie, no rewelacja. Ten hotel mi się bardzo podoba. Basen może nie jest za duży, ale wystarczająco, spokojnie, nie? Tutaj mamy wejścia chyba do tych bungalowów. O, tu jakaś dziupla jest nawet. Ale klimatyczny, fajny hotelik. Taki naprawdę nastrojowy, nie? Wszędzie, gdzie można, to jest umieszczona roślinność. Coś pięknego, naprawdę bardzo fajnie wygląda. Jakieś stare drzewo. Widać ścięte, ale wykorzystane, żeby tam jeszcze jakieś szczepki porobić. Pięknie. Aż się nie spodziewałem, że coś takiego następnego mnie tu spotka fajnego, egzotycznego. I te akcenty takie, nie? No dobrze, idźmy zobaczyć dalej. No i tutaj się kończy, tam widać jest płot. No ale klimat, klimat nieziemski. Jeszcze podejdźmy z tej strony. Zapytamy się chłopaków, czy nie pokażą pokoju. Przypadkiem. Jakaś uliczka. O, fajnie te moje palemki. I to na palach, słuchajcie.
Would you like to be you inside? I can help you.
Yes, yes, yes. How many rooms?
Uh, we have um four house and six room.
Aha, aha. Not customer now, right? Not too much people.
Yes. You can.
Ciątik. <laughs> A, tu mamy, tu mamy łazienkę, prysznic, wanna. O kurczę, fajnie.
Fajnie. Nie ma zapachu jakiś taki ten yy, butwiałości czy czegoś, nie? Naprawdę jest fajnie. Szafa, łóżka. This is for two person, right? E, a,
It's for two person. Or can you uh you also can have four person.
aha, aha. How much cost one night? One, one day?
One night uh, for here is thirty-five dollars per
thirty-five dollars. Three five.
yeah, three five.
Aha, okej. trzydzieści pięć dolarów. Zobaczcie, to chyba jeszcze najtaniej, jak gdziekolwiek byłem, a klimat jest, kurczę, niesamowity, nie? No może za oknem nie ma jakiejś tam jakiego pejzażu, ale przecież siedzimy na zewnątrz, nie? Jest jakieś biurko, lodówka, szafa. Bardzo fajnie, kurczę. Jak ktoś chce taką namiastkę mieć właśnie takiego typowego klimatu Kambodży, no to rewelacja, nie? Idziemy zobaczyć, idziemy zobaczyć dalej, może jeszcze coś tam nam pokażą.
Let me take you to uh, our our high view of our house.
Okej, okej, okej.
Maybe uh,
Oh, what, what is this? <laughs> Swimming pool or what? <laughs>
oh, because uh, my traditional house, we doesn't uh can uh, put the bathtub at the house, and we would like to keep it traditional, so we only keep like the jacuzzi at the ground floor.
Yeah? Mhm. Ah, yeah, okej, okej, okej.
Yes.
If, if people need. Aha, idziemy do góry, tak?
Let me help you to work the high view and more beautiful for you as well.
Mhm, mhm. Idziemy do góry, zobaczymy, jak to u-, z góry jeszcze wygląda. Tu jest fajne, fajne view. Czekajcie, no, barierki się ruszają, ale no nie, a tu nie widać, bo parasolki przy... Ale patrzcie, fajnie osłonięte od innych. Dobra, idziemy. Następny pokój, dobra.
Welcome to
Mhm. Fajnie, drzwi skrzypią, jaki klimat, kurde. Tutaj stolik można sobie wieczorem usiąść też, popatrzeć, pochillować. A, tu jest, tu jest tak samo, ten sam układ. Łazienka, prysznic, wanna. Ten sam układ. Tylko że łóżko jest jedno podwójne razem złączone, czyli to jest tak jakby, no też dla dwóch osób, nie? W sumie tutaj mamy biureczko, jest i lodówka, jakiś blat robo-, roboczy, tutaj jakaś taka sofka, kanapka. No tu za oknem już ładnie, nie? Tu już fajnie widać bananowce, duże liście. A z tej strony? No z tej strony też jakieś banany na dole i tam widok na jakieś tam sąsiednie te, y, zabudowania. Bardzo fajnie. Very nice, you know? Very nice. Is this the same price?
Uh, it's different price. It's cheaper.
Different. Cheaper.
Yeah, it's thirty dollars per night. It's for couple come here for honeymoon.
Ah, thirty.
Yeah.
Aha, aha, aha. With bre- breakfast also or not? All included? Breakfast?
Uh, breakfast is not included.
A, not included.
Yes.
Aha, okej, okej. Dobra, czyli śniadanko nie, ale za to macie za trzydzieści dolców. Niczym się nie różni, tylko nawet jeszcze ładniejszy widok jest. Eee, tylko tyle, że łóżko jest, łóżko jest tak jakby złączone, nie? To tak jakby w tamtym zsunąć łóżka, nie? No to pięć dolarów tylko różnica, no nie ma, nie ma dużej, ale, ale tu to mi się bardziej podoba, bo jest, jest lepszy widok, zobaczcie. Jest lepszy widok.
Na basen i tak dalej. Dobra. Can you show me one more maybe? Something?
Yes, sure.
<laughs> Yeah.
I will show you our Khmer house.
Khmer house.
Yeah, our wooden
Traditional, trady, traditional Khmer house.
traditional wooden Khmer house.
Okej, okej. Też fajnie ten chodnik tutaj mają zrobiony, nie? Też taki.
For this two is we occupy, but I will show you the there is one.
Aha, okej, okej.
Yeah.
A swimming pool nice.
But you can view inside.
Yeah, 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 yeah. <laughs> Is swimming pool is deep or not? Deep? Too deep?
That one is deep, but this one is not deep.
Ja, <laughs> I, I, I see. <laughs> No to mamy jacuzzi, no jak sobie jakiś gość tam zamówi, nie? No tutaj o, widzicie, odpalają, naleją wody, nie? I odpalają sobie, nie? Dobra, tu też można sobie odpocząć, mo, ma te, na świeżym powietrzu, no rewelacja. No tu tak, tu powiem wam, że wbiłbym do tego hotelu na parę dni. Tylko nie ma ludzi, nie? No nie ma ludzi, widzicie, co zrobicie, nie? O, to jest ta palemka. To jest piękna moja palemka. Dobra, idziemy dalej. A, tutaj, what is this? This is restaurant. The rest...
Yeah, it's the restaurant we often uh, serve for breakfast in the morning.
Aha, in the okej. Dobra.
But if you would like to come for dinner online, it's also have as well.
Different, different place for dinner?
In here, uh, you can breakfast in here, but if you would like to have a lunch or dinner, we also can, you can order with us, and uh, when we also free delivery because we have a corporate restaurant nearby.
Mhm. A, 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 okej, okej, okej. Czyli zamówić. Czyli trzeba zamówić i wtedy... <laughs> Jak zamówimy, miły personel, oczywiście. Dobra, wbijamy do, do takiego typowego, słuchajcie, tak jak powiedział chłopak, khmerski styl, tak?
This one is our,
Khmer style, right?
yeah, my style. It's a wooden house.
Khmer style. A, widzicie. No też fajny, kurde. Taki bar- jeszcze bardziej taki klimatyczny. Tam mamy prysznic, wszystko, wszystko już w ogóle, o, jest Waldi. <laughs> Dobra, tu mamy widok też jakiś, kurczę, łazienka. O, tutaj mamy dwa pod, podwójne łóżka. Tak, no to to jest, this is for, for four person, right?
Yes.
Four person, big. Bigger.
You can have for a small family as well.
Small family, yeah. A tam na zewnątrz, tam już jest coś sąsiedniego. Ale jest baldachim, słuchajcie, na po mosquitos. <laughs> Przeciwko komarom. Baldachim. No, to tak bardziej mi się kojarzy jak w Kenii. Te baldachimy tam wszędzie były. No i też jest, też jest lodóweczka. Słuchajcie, jakieś tam biureczko, stolik nocny, nie? No, tu też jest fajny widok. Tu też jest bardzo fajny widok na duże, duże palmy i te rośliny wszystkie. Ja pierdzielę, ale fajnie, naprawdę bardzo mi się podoba. Bardzo, Here's Wi-Fi, Wi-Fi also is Wi-Fi.
We also have Wi-Fi.
Okej, okej. O, i tu jak wychodzimy z tego pokoju, no to już w ogóle, nie? Tu jest widok. Można sobie usiąść i mamy widok na basen, tu nie przysłaniają nas parasolki, bo z tamtej strony parasolki. And how much cost this, this room?
This room is uh, more higher than other room because it's a wooden house. It's good for hair as well.
Mhm.
It uh, costs uh, seventy dollars plus breakfast.
With breakfast.
Yes.
A, okej, siedemdziesiąt dolarów. No to tu już mamy droższe, ale tu już jest wszystko, nie? I widok z pokoju jest fajny i widok tutaj z wyjścia z tego pokoju, nie? Tutaj ten tarasik, można sobie, mówię, usiąść. Jak ktoś pali papieroski, to sobie zapalić tutaj i widok na basen, nie? Swimming pool view.
Yeah. <laughs>
<laughs> I think this is best room, you know? I, I think. I think this is best room.
Restroom?
Yeah, because it's a nice view, you know?
Yeah. I hope you like it.
Yeah. Nice view. O, a na dole można sobie też zejść i odpocząć. No, a tam mamy już wyjście na zewnątrz, nie? Także very nice place.
You feel warm, right? In here.
Hmm?
You feel warm, right? It's not hot when you go outside.
Not no, no, yes, yes, it's, here is, is good. Very, very nice. No, piękne miejsce. អរគុណ អរគុណច្រើន. O, zobaczcie jeszcze, dostałem poczęstunek, wodę. អរគុណ អរគុណច្រើន. Napijemy się, bo jest hot. No, zobaczcie, bardzo, bardzo miła obsługa, nie? Ale, ale naprawdę cichutko. Nie jest za duży, nie jest za mały, nie? No kurczę, w sam raz hotelik jest naprawdę zarąbisty. Bardzo mi się podoba. Patrzcie, chatki, one są wszystkie, one są wszystkie drewniane, nie? Wszystkie drewniane, tak jakby odnowione trochę. No tu z tej strony nie, tam chyba nie ma. A może i tam. Uh, over there is also uh, rooms? Over there?
Uh, upstairs, upstairs, upstairs.
Upstairs.
We uh, for now we have a group of German doing a seminar of the yoga for healthy.
Aha. Aha. Mhm. Aha, czyli mamy jakąś tam grupę mają z Niemiec, uh, from Germany, right?
Yeah.
Aha, aha. Uh, this group from Germany live here or visit on only?
Um, they live here.
Live here.
Yeah.
Aha, okay. How many people?
Mm, just quite ten to fifty people here.
Mhm, mhm.
Like a small group.
dziesięć, small group, mała grupa, dziesięć piętnaście osób. A. Where is the people now? <laughs> Because it's quiet.
Uh, they have a trip in Koh Rong.
Ah, in trip. Okay. Koh Rong.
Yeah, at Rong Island.
Ah, island. Okay, okay. A tu mamy jeszcze, o, zobaczcie jeszcze jackfruit, right?
Jackfruit, yeah.
<laughs> O, kurde, już zobacz, zobaczcie, jakie duże te jackfruity. Ale jeszcze nie, jeszcze to wszystko jest za małe. Not already.
Yeah.
<laughs> We must waiting.
This one is already.
Jest gotowy jakiś? Oh my goodness! <laughs> Really? O ja pierdzielę, zobaczcie, ten rzeczywiście jest gotowy. Potężny, nie? Zobaczcie, to, to są za owoce duże. To jest szok, nie? I to prosto, po, po prostu prosto z pieńka, zobacz, wyrasta, nie? Zobaczcie. Szok. Szok normalnie, niedowierzanie. Dobra, lecimy dalej. Następne miejsce odkryte. Bardzo fajne, nie? <laughs> Na razie. <laughs> Hej. Hej, chciałbym podziękować wszystkim wspierającym poprzez Q R kod Buy Me Coffee. Dziękuję serdecznie.
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej, Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.